Witajcie. Mamy dzisiaj środek lutego. Jak widać, idzie luty, podkuj buty. Także mamy piękną zimową scenerię, pełno śniegu i trzaskający mróz. Nie no, oczywiście żartuję, jest jedenaście stopni, tak jak widzicie, piękne słońce, które oświetla, słuchajcie, panele fotowoltaiczne tuż za mną. Dlatego wybrałem to miejsce. I dlaczego testuję ten samochód, który tak naprawdę jest w ofercie już całkiem długo, jakieś półtorej roku? No, dlatego, że ten samochód, jak wszedł na rynek w tej odmianie, czyli G T Line, to jest odmiana najbogatsza, trzysta osiemdziesiąt pięć koni, napęd na cztery koła, bateria dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin netto, kosztował czterysta tysięcy złotych plus minus. No i to była cena, która no nie bardzo miała uzasadnienie na rynku. W tej chwili te egzemplarze, które są z dwa tysiące dwudziestego czwartego lub nawet trzeciego rocznika, ale nie zarejestrowane nowe, yy, mają bardzo duży rabat. Producent skalkulował cenę na dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy i to nie jest przypadek, bo dokładnie taki jest limit, y, dopłaty w ramach programu naszEauto, więc uzyskując trzydzieści tysięcy złotych można mieć to auto za dwieście czterdzieści pięć tysięcy. No i słuchajcie, spalinowego auta takiej wielkości, takim komforcie, takim wyposażeniu i takiej mocy nie znajdziecie za te pieniądze, za żadne skarby. Także mamy tutaj kijankę. Przepraszam, że jest taka brudna, ale słuchajcie, jest sobota, godzina jedenasta i jakkolwiek umycie auta bez dwugodzinnego oczekiwania na myjni było niemożliwe. No ale słuchajcie, to jest S U V, auto terenowe, więc tak naprawdę trochę błota mu nie zaszkodzi. No i co ja na temat tego samochodu myślę? Słuchajcie, zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Dlaczego? Bo ja po prostu lubię duże i komfortowe auta. Zresztą ci, którzy mnie oglądają, to mnie znają. Też dlatego lubię tak samochody z Chin. Właśnie z, z powodu tego komfortu. I tak naprawdę widać go już po otwarciu drzwi. Fotel się odsunął. Tak jak widzicie, fotel tutaj ma, słuchajcie, specjalny podnóżek, który możemy wykorzystać do, y, odpoczynku jakiegoś, takiej, nie wiem, jak stoimy na ładowarce, czy <coughs> po prostu chcemy się przespać, bo jesteśmy zmęczeni w trasie. Można sobie rozłożyć ten podnóżek i mieć bardzo komfortowy samochód. Fotele są, słuchajcie, z bardzo pięknej, mięciutkiej skóry. Tu akurat w wersji takiej czarno, czarno-białej. I zwróćcie uwagę na te, y, zagłówki. One są, słuchajcie, takiej siateczki wykonanej. Tu mamy taki materiał pod spodem. Mega to jest przyjemne. Ok, nie jest tak miękkie jak poduszki stosowane w niektórych autach luksusowych, ale też jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. No i teraz tak, wykończenie. Słuchajcie, wykończenie jest takie ciekawe, bo tutaj mamy taki twardo, miękki plastik. Tu mamy jakieś takie listwy niemetalowe, udające metal. Tu mamy plastiki i z tej strony auto wygląda jak, no jak Kia, jedna absolutnie jak auto za czterysta tysięcy złotych. Ale jak usiądziemy już w środku, I zobaczymy, słuchajcie, na podsufitkę, która jest wykonana z takiej, pseu-, nie wiem czy z Alcantara, no w każdym razie z takiego mikro, takiej mikrofibry, jest bardzo miła w dotyku. Nie wiem, ja uwielbiam podsufitki wykonane właśnie z takiego miękkiego materiału, a nie z tradycyjnego tam plastiku. Jest to dla mnie taki naprawdę wyraz takiego premium komfortu. I on też jest tutaj na su-, na słupkach bocznych. Materiał na desce rozdzielczej to samo. Za czterysta tysięcy absolutnie nie. Za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy zdecydowanie tak. Słuchajcie, auto ma elektryczną regulację kierownicy, też rzadko w tej wersji wyposażenia, znaczy w tej cenie. I oczywiście cały czas to auto należy rozpatrywać w dwóch klasach, czyli za czterysta tysięcy nie, za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy naprawdę świetne. No i słuchajcie, taka zagadka dla chętnych, gdzie, słuchajcie, jest tutaj przycisk zapłonu, bo ten samochód ma przycisk zapłonu, w cudzysłowie, włączenia, włączenia samochodu. Nie ma go tu, nie ma go tu. Tu, słuchajcie, jest czytnik odcisków palców, możemy sobie to auto odpalić na, na odcisk palca. No i słuchajcie, naprawdę za pierwszym razem szukałem tego przycisku całkiem długo, a skrył on się, słuchajcie, na selektorze zmiany biegów. Tu jest przycisk zapłonu. Po jego włączeniu uruchamia się nam cały system infotainment i wszystkie tutaj tą rzeczy. Tu mamy dwa, dwanaście, dwanaście i trzy dziesiąte cala ekranu. Tu mamy tak naprawdę, nawet chyba trzy są, bo to też jest, widzę, osobny ekran. Tu mamy zestaw wskaźników, tu mamy panel do sterowania klimatyzacją, ale też oczywiście są, tutaj są przyciski, więc brawo dla producenta. I tu mamy panel zestawu infotainment. dwanaście i trzy dziesiąte cala, znowu, no, nie jest to mało, ale słuchajcie, w tej chwili już w dużo mniejszych samochodach są większe ekrany, przez które się łatwiej obsługuje. Ale tak czy siak, brawa dla producenta za zastosowanie tutaj paru przycisków dotykowych i, y, osobnego panelu do sterowania klimatyzacją. Tu jeszcze mamy parę przycisków też na, na konsoli środkowej. Zamykane uchwyty na, na kubek, ładowarka indukcyjna niestety niechłodzona i tu jakiś taki malutki schoweczek. Tu jest bardzo fajne miejsce, taka konsolka, gdzie można sobie coś położyć, torbę, korzystam z tego często. Gniazdo dwanaście woltów, gniazdo U S B tylko do ładowania i gniazdo U S B tylko też do transmisji danych, bowiem Android Auto w tym samochodzie nie działa zdalnie, tylko i wyłącznie poprzez, y, poprzez system, znaczy poprzez kabel. No, trochę słabo. To co ważne, słuchajcie, są łopatki do rekuperacji i jest też wersja One Pedal Driving, więc znowu brawo. Tu mam pełne przyciski dotykowe, żad-, znaczy fizyczne, żadnych przycisków dotykowych, dużo tych przycisków, więc obsługuje się to bardzo prosto i dodatkowe przyciski do zmiany trybu terenowego i zmiany trybu jazdy. I teraz tak, fotele tutaj, słuchajcie, mamy z pamięcią, z wentylacją, z chłodzeniem, znaczy z grzaniem, z wentylacją, podgrzewanie kierownicy i masaż w fotelach. Masaż fotela, słuchajcie, jest wykonywany nie poprzez takie kulki, jak to zazwyczaj w tych droższych samochodach i chińskich jest, tylko są w fotelu takie komory powietrzne, które się nadmuchują i wypuszczają powietrze.
Fajnie, że jest, mimo wszystko wersja taka pełna jest bardziej, yy, znaczy te kulki mi się po prostu bardziej podobają, ja to wolę, ale i tak doceniam, że w takim samochodzie też się znalazło. Tu słuchajcie, mamy, aha, w tej chwili mamy złożone fotele, więc od razu Wam pokażę, jak wygląda bagażnik w wersji najbardziej towarowej. Tak, mamy dwa miejsca i tyle, znaczy dwa miejsca siedzące i tyle miejsca, że możemy spokojnie tutaj zrobić, y, spanie, jak się położy materac. No i słuchajcie, to jest komfortowy samochód, więc po naciśnięciu dwóch przycisków tylne fotele się rozkładają i mamy w tej chwili cztery miejsca i bardzo duży bagażnik. Kolejne dwa przyciski i mamy tutaj w tej chwili sześć miejsc i bagażnik taki, no na nie wiem, dwie, trzy torby. Także nie jest źle, jak na auto o długości pięciu metrów, to spokojnie. Mamy tutaj też mały schowek pod podłogą, no ale taki tak naprawdę praktycznie w całości zajęty. Gniazdko dwanaście woltów. Tutaj mamy awaryjne chyba otwieranie bagażnika, aby się ktoś zamknął od środka. Tu mamy gniazdo dwieście trzydzieści woltów na szesnaście amper, czyli praktycznie pełne. I mamy też, y, w, chyba w bagażniku przednim jest adapter V dwa L, czyli możemy wykorzystać, y, samochód jako powerbank. No i teraz tak, od razu jak jesteśmy, ładowanie. Ładowanie, słuchajcie, osiemset woltów, czyli mamy ładowanie gdzieś około dwudziestu dwóch minut od dziesięciu do osiemdziesięciu procent z prędkością chyba dwieście czterdzieści kilowatów, więc naprawdę fajnie. No i co, elektryczne zamykane też fajnie, że się... Ja zawsze zapominam tego gniazda zamknąć i, i potem muszę się zatrzymywać i zamykać. No i mam też przedni bagażnik. Co ciekawe, otwierany albo tu ręcznie, albo tu z przycisku. Także to też jest wygodne i, y, też na, na, na kluczyku jest przycisk do otwierania bagażnika, więc wygodny, jak idziemy z jakąś torbą, to żeby coś schować tutaj, nie musimy, y, wchodzić do auta. No ale sam bagażnik jest, słuchajcie, niezbyt duży, tak naprawdę wystarczy na kable, adapter dwa V dwa L. No i co? Wymagany prawem przycisk do, gdyby się ktoś tutaj zamknął, aczkolwiek powiem Wam szczerze, nie wiem, kto tutaj się może zamknąć. No ale jest, prawo to prawo wymaga tego, więc no i tak jak mówiłem, tutaj jest właśnie adapter V, V dwa L, który wtykamy do, do gniazda ładowania i możemy tutaj podłączyć wtedy też gniazdo dwieście trzydzieści woltów. Jeżeli chodzi o parametry techniczne, mamy tutaj napęd na cztery koła, trzysta osiemdziesiąt pięć koni i baterię dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin netto. Jakie jest zużycie tego auta? No, wczoraj jeździłem cały dzień przy takich temperaturach od dwóch do pięciu stopni na plusie i zużycie na autostradzie przy stu dwudziestu to jest, y, dwadzieścia, boże, trzydzieści dwa kilo, trzydzieści dwie kilowatogodziny. Na drodze krajowej to jest zużycie w okolicach dwudziestu kilowatogodzin i na mieście też zużywało mi auto około dwudziestu kilowatogodzin.
Więc zasięgi tak realne to są od pięciuset do tam trzystu kilometrów. No, nie jest tutaj może idealnie, ale słuchajcie, no to jest duże auto, które, tak jak widzicie, z aerodynamiką nie ma za dużo wspólnego, więc myślę, że można mu to wybaczyć. Czekajcie też na odcinek z jazdą. Powinien się pojawić z wrażeniami z jazdy. Czekajcie, on piszczy, bo go nie wyłączyłem. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę jest, jest dobrze. Auto jeździ bardzo wygodnie. No i co? Czego tutaj by się chciało od, od jakiejś wady wymienić? To wady dla mnie są dwie. Brak skrętnych tylnych kół, no bo jednak to jest potężne auto i manewrowanie nim nie jest zbyt wygodne. No i mimo wszystko brak zawieszenia pneumatycznego. Auto jest wygodne, kurczę, ale mimo wszystko no chciałoby się tę pneumatykę mieć, bo to jednak jest w polskich warunkach zupełnie inna jazda. No ale cały czas podkreślam, za czterysta tysięcy złotych ten brak pneumatycznego zawieszenia i skrętnej tylnej osi jest naprawdę wadą. Ale za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy minus dotacja, no słuchajcie, uważam, że to jest jedna z najlepiej wycenionych ofert elektrycznych na rynku, szczególnie że aut elektrycznych mogących pomieścić więcej niż pięć osób jest w Polsce bardzo mało. Także to tyle ode mnie, dziesięć i pół, pół minuty, w jedenastu się zamkniemy, więc myślę, że to jest dobry, dobry czas. I co, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za, za uwagę. Słyszymy się w następnym odcinku, bo niedługo będą też bardzo inne ciekawe auta, a szczególnie takie, które są, słuchajcie, zupełnie niespotykane w Polsce, jak Lynk and Co zero dwa i Lynk and Co zero jeden w wersji po liftingu. Także zapraszam do wszystkich do lajkowania i subskrybowania mojego kanału, co oczywiście pozwoli mi się rozwijać. Wiecie, żebro lajki muszą być. Trzymajcie się, pozdrawiam.